Ważne, że była dobra zabawa.
Maksiu, a ty masz zawsze jakieś te dobre przemyślenia. Byś podsumował jakoś sezon.
Ja przemyślenia?
No.
Ja przemyśleń nie mam żadnych, kurde no. Mo- mogliśmy lepiej na pewno skończyć ten sezon.
Moim zdaniem, jeśli chodzi o sezon drużynowy, cel za założony zrealizowaliśmy, ale jest duży niedosyt moim zdaniem. Bo jednak wygrywamy po ostatnie cztery mecze i walczymy jednak o to czwarte, trzecie miejsce, a tak jesteśmy bardziej w środku, ale myślę, że przed sezonem, jeśli byśmy to założyli, to cel zrealizowany.
Myślę, że był taki moment w sezonie, że liczyliśmy na to, że będziemy na pewno wyżej, nie? Był taki moment, ale po jakimś czasie, jak już weszło utrzymanie, trochę więcej luzu, no to trochę nas zweryfikowała liga, nie? I myślę, że tak ostatecznie na tym w tej połowie skończymy. No nie jest to złe miejsce, tak? Ale no wiadomo, że apetyty na pewno były na coś, coś lepszego, nie?
Uważam, że mimo wszystko na plus. Biorąc pod uwagę to, jak w końcówce sezonu jakieś kontuzje nam wysypały się i zdrowotnie, i uważam, że i tak. Znaczy powiem tak, biorąc pod uwagę potencjał nasz, naszych zawodników, nasza cała kadra i klubu, mogliśmy skończyć na pewno wyżej. No te kontuzje nam przeszkodziły. No.
Mhm.
Uważam, że gdyby nie to naprawdę zajęcie miejsca, nie wiem, szóstego, piątego było naprawdę realne i w pewnym momencie je zajmowaliśmy, a na pewno o nie walczyliśmy, byliśmy bardzo blisko. No.
It was up and down. I think we weren't um, very consistent, but we always fight uh, when we played the big teams. Um, but yeah, I think if we were more consistent, we would have finished higher up, you know. But the team can fight. They we show we always show character, and uh, we always give our best. And that's all that matters.
A ty indywidualnie z tego sezonu jakie masz wnioski?
E, indywidualnie ja jestem zadowolony, bo wróciłem do grania po rocznej przerwie, więc wiadomo, tych minut i ogrania było potrzebne. E, do formy sprzed kontuzji uważam, że wróciłem, nawet lepszy niż byłem, więc jak najbardziej zadowolony.
No ja mogę powiedzieć, że dla mnie na przykład, na, dla mnie był dosyć ciężki, na pewno miałem, miałem pierwszy raz od bardzo, bardzo dawna miałem kon-, dosyć poważną kontuzję na jesieni. Ciężko mi się po, do niej, po, po niej wracało, ale uważam, że mimo wszystko ta wiosna była dosyć fajna i na pewno był to cenny sezon, jeśli chodzi o naukę dla mnie i na pewno jakieś wnioski z tego wyciągnąłem.
Myślę, że generalnie dobry sezon. Na pewno ta pierwsza runda dużo lepsza niż ta druga. Ta druga trochę gorsza, myślę, przez pozycję, tak? Dużo kontuzji w zespole, trzeba było grać nie na swojej naturalnej pozycji, troszeczkę niżej i myślę, że przez to właśnie troszkę gorsze liczby w drugiej rundzie, o tak.
Uh, for me, I started off very slowly. I've, I started off very slowly. <laughs> I started off very slowly. Um, the first half of the season, I only scored two goals. <laughs> So it was very slowly adjusting to everything, the new system, uh, coach's tactics, you know. But um, I think the second half was a bit better for me, but it could, it could always be much better, you know. I wanted to score more goals, more assists, and just help the team win.
A plany na przyszły sezon?
Być wyżej na pewno niż w tym sezonie.
Panowie, dzisiaj ostatni mecz sezonu. Wydaje mi się, że to jest całkiem fajny dla was moment. Na razie bilans mamy, nie da się ukryć, naprawdę słaby. Biorąc pod uwagę, że stać nas na więcej i wiem, że stać nas na więcej, bo już to robiliśmy.
Dawać music i jedziemy.
Panowie, i tak jak było na rozgrzewce, jeżeli będzie się łatwo gra, to nie znaczy, że mogę na stojąco. Nie ma jak ma zadania, możliwości, to musimy kurwa jedną chyba od samego początku. Dawaj, dawaj, panowie!
dwa zero dla nas.
trzy jeden dla nas.
Stasiu, wynik podaj. Stasiu.
Śmierdzi zero zero, no.
trzy jeden dla nas.
Na kierunku biegu.
Dawaj, dawaj, dawaj! Niżej i swoich czasu. Simek z numerem piętnastym. Dawaj Maciu, dawaj tam!
Brawo pany! Brawo!
Jest! Ale już ten wolny jak żeś... Bo to ty strzelałeś wolnego, nie?
Ja strzelałem, Bubu dobił tam zaraz.
Ja już myślę...
Tak.
Jak, Marcin, podsumujesz sezon?
Sezon? Bywało różnie. Ważne, że była dobra zabawa, miejsce, utrzymanie jest. Awans nam też nie groził. Super, super. No, w końcu się udało, co?
Kulisy się chyba tutaj kończą.
Teraz nie mogę zakończyć.